Hej, cześć widzowie, witajcie wszyscy, wszyscy e, bardzo no, bardzo e, ser, se, se, serd, se, ser, e, ser, serdecznie, a w dzisiejszym widzowie, od, a w dzisiejszym odcinku, odcinku, odcinku wam widzowie pokażę, e, e, pokażę jak zdobyć, jak zdobyć największy, największy samolot pasażer, pasażer, pasa, no, e, pasażer, pasażerski A T, A T czterysta, tak się ten samolot, sam, samolot nazywa. Pokażę wam, wam dzisiaj, dzisiaj jak go zdobyć. Otóż tak widzowie, musimy, musimy my wpierw uda, udać się, wam mam już mówię gdzie. Musimy się udać, uda, uda, u, udać, u, uda, udać, udać na lotnisko. Tu w tym, w tym, w, w mieście, w, w mieście w Las Venturas musimy się udać, uda, się, się, się udać na, na lotnisko w Las Venturas, ponieważ tam widzowie będzie, będzie taki, będzie taki, jakby to powiedzieć, e, hangar, hangar, do którego, w którym, w którym będzie nasz, nasz samolot A T A T czterysta. Jest on widzowie bardzo, bardzo, bardzo duży. I jest to w ogóle widzowie samolot, samolot e, pa, pasażer, e, samolot, samolot pasażerski, gdybyście chcieli wiedzieć. I powtarzam, powtarzam i, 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 no, i widzowie, wi, widzowie, powtarzam, że ten, <laughs> że ten samolot jest, jest, jest bardzo duży. Okej, widzowie, no, okej, widzowie, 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 wyskoczyłem, a i patrzcie, no, a i patrzcie, i, i teraz widzowie, patrzcie, widzicie, widzicie, widzicie ten, ten, ten hangar? Tam widzowie będzie, będzie widzowie, będzie, będzie na, nasz ogromny samolot. Teraz musimy, musimy tylko, tylko stanąć i poczekać, aż nam się, aż ta brama nam się, nam się otworzy. Musimy tutaj, tutaj jeszcze chwilę poczekać. Okej. I uwaga widzowie, zaraz wam go pokażę. Uwaga. Tyn, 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 tyn. Proszę bardzo widzowie, no.
No, no, no. Zobaczcie, zobaczcie widzowie, jaki on jest ogromny, on, on, on jest widzowie przeogromny, przecież, przecież normalnie, no, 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 dobra widzowie, wsi, widzowie, wsi, dobra widzowie, wsiadamy i, i pokażę wam, wam i pokażę, że i pokażę widzowie wam, wam jak się, jak się, jak, jak się, jak się, jak się, jak się nim, el, nim lata, bo nim się, się, bo nim, bo nim się widzowie, się widzowie łatwo, łatwo, u, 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 łatwo, no, łatwo, el, łatwo lata, naprawdę widzowie, naprawdę widzowie, no, naprawdę widzowie jest i, i jest on bardzo, bardzo widzowie łatwy, łatwy do opanowania, wystarczy czy, czy tylko, tylko po, podczas lo, lotu się, się skupić. Okej widzowie, to ja może, może wyląduję, zrobię kółko wokół, wokół miasta i wyląduję na tym, na tym lotnisku. Moim, moim, moim zdaniem to, to widzowie będzie dobry pomysł. No, no, no. Okej, okay, widzowie, uwaga, lecę, lecę, wow, wow, le, wow, lecę tą bestią. Ale to jest bestia, widzowie, ten samolot. No, ale jaki on jest, ale, no, ale jaki on jest, o, on jest duży. On jest przeogrom, on jest przeogromny, widzowie, przeogromny, przeogromny, przeogromny. Jak ja go widzowie widzę, widzę to normalnie. O kurczę, o nie, zaraz się rozbiję, nie, nie! O, o, no. O. Okej, widzowie. Próba numer, próba numer dwa. Za pierwszym, za pierwszym, za pierwszym razem, raz, Razem się, się nie udało, ale tym razem, ale tym razem ra, razem, razem się widzowie uda, bo to, bo, a, a, a czy ten, bo nim się, się bo nim się, się widzowie łatwo lata, l, l, e no, bo nim się, bo nim się widzowie l, l, lata łatwo, bardzo, bardzo e, ła, łatwo, łatwo, tylko trzeba, tylko, tylko w tym samolocie, samolocie, samolocie cię trzeba, trzeba opanować, no, opanować, e, op, opanować skręcanie. O właśnie, widzowie, no trzeba, okej, widzowie, okej, okej, widzowie, spróbuję wylądować, ale to nie będzie ła... I dobra, widzowie, nie dam rady, będę musiał, będę musiał wylądować, wylądować, wylądować gdzieś gdzie indziej. No, no, okej. O. O nie, widzowie, o nie, widzowie, śmigło mi się, mi się, czy, o nie, widzowie, skrzydło, prawe, sks prawe skrzydło nie działa. O nie, dobra, widzowie, awaryjne, awaryjne lądowanie, awaryjne lądowanie, ratuj się kto może, awaryjne lądowanie, o, o, okej, widzowie, całe szczęście udało mi się, udało mi się, niestety, niestety samolot, sa, samolot się ten, się rozwalił, ale, ale nawet, ale udało mi się, ale, ale udało mi się, mi się widzowie wam nim, nim, nim trochę, to, to, trochę polecieć. Ogólnie widzowie tutaj, tu, tutaj wam, wam jeszcze, jeszcze pokażę, tutaj wezmę, tutaj, tylko wezmę sobie, wezmę sobie aparat. O, mam, mam aparat. Zrobimy tutaj zdjęcie. Cyk. Ha. I ptryk. Dobra, a więc no widzowie. A więc, a więc, no, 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 no widzowie. A więc, a więc, a więc, no widzowie. No widzowie. Ja ogólnie, ja ogólnie ma, mam, M- Mam na, nadzieję, że nadzieję, że nadzieję, że nadzieję, że ten film wam się wam się widzowie wam się spodobał, a jeżeli tak, to nie z- to nie, to nie, to nie zapomnijcie, widzowie widzowie zostawić zostawić łapki w górę oraz suba na, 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 na su, oraz suba na, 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 na moim na moim kanale, bo chciałbym, widzowie, wbić wbić S, wbić sto sub, sto sub, sto subsk, subskrypcji. Tutaj macie macie jeszcze macie jeszcze jeszcze widok na ten widok na ten na, na ten na, na ten ogromny, prze, ogromny, przeogromny samolot. No widzowie, a ja się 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 z się z, z, z wami, widzowie, żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie. Na, na, na razie.